Cześć kochani, nietypowo, bo tutaj w pokoju jestem już z kawą. Właśnie zaprowadziłam Nikolusię do przedszkola, znaczy zaprowadziłam, właściwie <laughs> zawiozłam. I przyszłam tutaj z kawą, wypiję kawę i muszę wziąć jakiś proszek na ból głowy, bo znowu mam, no dzisiaj już jest dwudniówka, czyli już drugi dzień mnie boli. I tak pomyślałam sobie, że fajnie byłoby z poniedziałku, nie, dzisiaj jest wtorek, o kurczę, z wtorku coś wstawić, czyli jakiegoś vloga. A że dzisiaj jadę właśnie w to pewne miejsce, o którym kiedyś Wam wspominałam w pewnym, w jakimś vlogu, nie pamiętam, zgadła, co pamiętam chyba tylko jedna osoba, więc na razie Wam nie będę zdradzać, ym, ale na pewno się dowiecie, jak wrócę. I nie wiem, czy to będzie na pewno, znaczy no, no nie wiem, myślę, że raczej ten vlog będzie taki dwudniowy, bo dzisiaj nie wiem, czy dokończę go, bo mi się bardzo długo zejdzie, jeszcze później y, obowiązki domowe, dzień jest krótki, więc y, przy świetle sztucznym y, oglądalność jest bardzo słaba. Pogodę mamy bardzo ładną, co prawda mgła jest, z rana bardzo, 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 bardzo nie lubię tych okresów właśnie takich jesiennych, jak jest mgła i cały samochód jest w mgle, czy w mgle w rosie. Tak samo jak nie lubię, yy, jak jest mróz, znaczy nie to, że nie lubię, okej, no wiadomo, zima to zima, ale nie lubię, jak wchodzę do samochodu i mam całe szyby takie zaszronione i to trzeba drapać, skrobać, zanim on od, odmarznie, no to to jednak jak nie mamy czasu, to musimy wziąć, musimy wziąć, brać się do roboty i skrobać. Nie da rady inaczej. Chyba że wyjdziemy dwadzieścia minut wcześniej, odpalimy samochód, ale nie zawsze mamy taką yy, możliwość. Więc, więc to tyle. Tutaj mi leci pytanie na śniadanie. Mamy dokładnie ósmą dwadzieścia cztery. Dopijam kawę, a właściwie dopiero zaczęłam i przyszła do mnie paczka, a właściwie przyszło do mnie kilka paczek. Kilka paczek. Kurczę, jakoś tych paczek no, zamawiałam, no, no, znaczy, no, no, zamawiałam trochę tych rzeczy. Yy, miałam Wam pokazać, bo wczoraj przyszła jedna i tak myślałam, że może otworzymy ją razem z Wami. Ja otworzę ją razem z Wami, ale potem stwierdziłam, że ja i tak bardzo dużo Wam pokazuję, bardzo dużo yy, paczek, yy, to co przychodzi, to co zamawiam. I tak pomyślałam sobie, że kurczę, zawsze tak wszystko pokazuję, te hole różne, jak, jak, jak coś kupuję. No chociaż może tak powiem wcześniej, bo teraz już tak trochę się opamiętałam, bo tak Sobie potem pomyślałam, mówię, kurczę, później jak jestem gdzieś i wkładam tą rzecz, to osoby, które mnie oglądają, myślę, że więcej mnie ogląda znajomych niż ja się spodziewam. <laughs> Więc no, tak wiem, Boże, po co nagrywasz, jakie to jest głupie, jaki to jest obciach. Tak wiem, straszne. O matko, jaki wstyd, jesteś głupia, po co to robisz? Ludzi, ja bym się wstydziła, ja bym się wstydził, wszyscy cię widzą, jesteś beznadziejna. Mm. No dobra, yy, tak dużo osób uważa. Uważa tak i, i to, co powiedziałam, to powiedziałam to, co ci osoby, te osoby myślą, yy, co niektórzy mówią, więc powiem tak, zajmijcie się swoim życiem, każdy robi to, co chce. Ja robię to, co chcę i jak komuś się nie podoba, po prostu nie oglądajcie, kochani, tego. I już. Ja się nie wtrącam, kto co robi, bo może to, co on właśnie robi, ja mogę powiedzieć, że to jest beznadziejne, jaki jesteś głupi, po co to robisz? I, no i dobrze. Każdy robi to, co chce, na co ma ochotę. I właśnie to, co powiedziałam, tak myślałam sobie wcześniej, że ja chciałabym nagrać taki filmik poruszający właśnie tą strefę. Po co ty nagrywasz? Przecież to jest takie beznadziejne. Dajcie mi znać, czy to jest takie beznadziejne, naprawdę. Może dla innych tak, dla mnie nie. Dla mnie to jest, yy... no dobra, już nieważne. Ja już nie będę tłumaczyła, może kiedyś taki nagram filmik. No i do tego, do czego zmierzam, bo mm, niektóre osoby, ja wiem, że oglądają mnie i okej, w sumie wiecie, nie przeszkadza im, albo są nawet, wow, kurczę, że ty to robisz, że ty się wiesz, yy, okej. I właśnie yy, była taka sytuacja, że ja coś nagrałam i potem tą rzecz włożyłam. Yy, I nie to, że ja to dostałam, yy, chociaż to jest też, jak że dostaję jakieś rzeczy, to, to po to dostaję, znaczy po to, no biorę to, nie wywalam tego, tylko jeśli mi się to podoba naprawdę, no to to wkładam, no bo bez sensu byłoby, gdybym dostała paczkę jakąś i potem to wywaliła, bo się wstydzę tego założyć, o matko, mimo że to jest fajne. Nie, kurczę, nie wiem, czego się wstydzić. Yy, no i włożyłam tą rzecz, yy, no sama ją kupiłam i później, o, widziałam to! Czy tam widziałem to? Tak pomyślałam sobie, kurde, e, to jednak głupie, tak, bo, bo kurczę, wszystko pokazywać, znaczy wszystko. No właśnie tak, kiedyś pokazywałam prawie wszystko, tak. A teraz właśnie stwierdziłam od dłuższego czasu, że nie, no, y, będę nagrywać jakieś takie haule czy coś, ale też zostawię kilka rzeczy takich nawet y, typu ubraniowych, coś dla siebie, żeby później nie było, że y, wszystko, wszystko, każdy wszystko wie, nie wiem nawet jakie, jakie majtki mam, chociaż majtek nie nagrywam.
Eee, chyba. Nie no. Więc, więc, więc tak, troszeczkę dla siebie. A zamówiłam ostatnio, no i zamówiłam właśnie dużo tych rzeczy, dużo paczek mi przyszło, yy, bo pozamawiałam i mm, patrzę na tam, bo pod stolikiem właśnie leży jedna rzecz, która umożliwi mi, ym, no to taki bardziej jest yy, rozwojowe mojego kanału, to no, troszeczkę się, powiedziałam, że to już muszę kupić, no i kupiłam to. Czekam, aż mi to mąż skręci, bo on tak się przybiera, to leży już dzisiaj drugi dzień, ale dzisiaj go nie będę tam ściskać, bo dzisiaj musi posiedzieć trochę moją z Nikolą, więc mm, i tak dzisiaj dla mnie został w domu, bo no, ubłagałam go, bo mówię, kurczę, musiałabym ją zawieźć tam do rodziców, a jednak przedszkole to ciężko byłoby, a chcę jednak, żeby do tego przedszkola pochodziła, więc, więc tak, kurczę, tutaj już długo mówię i widzę, że mam trochę tematów, yy, ale no i co? I co? No przydałoby się też rozłączyć, bo kurczę, znowu będzie taki długi vlog. Może jednak ja go dzisiaj zakończę, bo nie chcę, żeby one trwały bardzo, bardzo długie, długo, bo też nie wiem, czy ktoś... Yy, nie, no ja nie, też nie lubię takich długich. Chyba że ktoś mi za... No nie no. Nie, no nie powiem, że nie lubię, bo lubię. Oglądam takie dwudziestoparominutowe, jak ktoś mi tak fajnie zachęci. Ale ja cały czas tu siedzę w jednym miejscu, to może się być bardzo nudne dla kogoś. Mam tutaj tak rękę, bo mizia moją poduszkę. Pogoda jest y, piękna. No taka super jesienna. Znaczy taka pora jesienna, taka prawdziwa, czyli słoneczko, jesień. Dobra, wiecie co, ja dopijam kawę, muszę ten proszek wziąć na ból głowy. Wiem, na czczo nie powinnam. Ale nie chce mi się jeść. Wypiję kawę. Która godzina? Bo muszę o pewnej godzinie wyjść z domu i tam dojechać. No. Więc... Ale na pewno coś tam... Znaczy kurczę, ja nie wezmę kamery, bo będę się wstydziła. Wiecie, w domu to w domu. Ale tak wziąć kamerę. Postaram się coś nagrać na... Na pewno wcześniej będzie coś na Instagramie, ale coś może telefonem. Chociaż jak nagry- zgrywam później z telefonu, to coś później jakiś ten obraz przerywa, jakiś taki... No nie wiem, zobaczę może jakieś zdjęcie, ale ewentualnie zobaczycie po, najwyżej nie w trakcie, tylko yy, po. Pewnie już wiecie, o co chodzi. Zresztą, no to, no zresztą co ja teraz będę wam ukrywać, bo wy to już oglądacie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi nawet w tytule. Yy, że ostatnio zauważyłam, kurczę, kilka filmików właśnie na ten sam, te, na ten sam temat, żeby teraz nie było, że ja kogoś tam plagiat, plagiat, tak samo jak mm, jestem w ciąży, zobaczcie, mm, tu patrzcie, mój mąż, zobaczcie, mój, niech mój, mój mąż pokaże wam, jak mój mąż reaguje, że jestem w ciąży. O, teraz zobaczcie, moja mama i tata, patrzcie, mamo, jestem w ciąży, wow! Wiecie, o co chodzi? To jest dla mnie, nie wiem. I oglądałam właśnie kilka osób, które tak nagrywały. Nie no, to taki mega plagiat, no nie podobało mi się to, absolutnie jedna osoba okej, ale jak później po niej wszyscy papugują, wiecie, o co chodzi, w ogóle nie mam nic do tej osoby, okej, fajnie, fajnie to u niej wyszło, ale jak oglądałam u innych, to, to sorry, nie, no dobra, może coś od kogoś ściągnąć, ale nie aż tak wszystko.
No dobra, bo no widzicie, u mnie jest ciężko się z rozłączaniem, na żywo z ludźmi jest troszeczkę inaczej, jestem bardziej taką osobą ym, ostrożną i ym, może, może wstydliwą, może ktoś powie, ale jestem taka bardziej ostrożna, bo już y, bardzo wiele razy się przejechałam, więc ja wolę ludziom, nie, ludziom tak na żywo nie, nie, nie da się, nie, znaczy nie trzeba tak od razu ufać i wszystkiego opowiadać, bo to y, trzeba coś robić dla swojej korzyści, no, żeby później nie było, że ktoś, wiecie, zaufacie mu, a ta osoba, no. E, więc tak, dobra. Już ostatni raz mówię i się żegnam się, bo kurczę, zaraz będę mogła skończyć tego vloga właściwie, bo to już trochę już tego trwa, to trwa. Dobra, piję kawę i później do Was się odezwę na pewno. Pa, pa. Cześć kochani, witajcie kolejnego dnia. Tak, no niestety troszeczkę się zeszło na tym moim wczorajszym wyjeździe, czyli na tatuażu, bo wczoraj byłam na właśnie tatuażu, już dawno chciałam go zrobić i jak wróciłam, już było ciemno, wiadomo, dzień coraz krótszy. No to przy takim świetle postanowiłam, że spokojnie, spokojnie opowiem Wam wszystko w nowym, yy, w nowym dniu, po prostu połączę ten film. Nie wiem, jak go nazwać, czy to nazwać vlog, bo właściwie ja Wam za wiele w tym filmie nie pokazuję, a więcej mówię, więc mam nadzieję, że Was nie zanudzę, bo ja wiem, że takie filmy, w których więcej coś się dzieje, są bardziej ciekawsze niż jak ktoś coś mówi. Ale no dobra, omijmy ten fakt. Więc tak, moi drodzy, trochę Wam opowiem, a potem Wam pokażę, co udało mi się nagrać, bo jednak leżałam w takiej pozycji, że ciężko byłoby mi się tam z telefonem coś tam, coś tam nagrać. Jak miałam małą przerwę, wtedy przed lustrem Wam pokazałam mniej więcej. Wybaczcie, teraz Wam nie będę pokazywać, jak to wygląda, ponieważ tatuaż jest zaklejony taką folią, która ma ala imitować skórę i bardzo, bardzo fajnie, mam to nosić trzy dni, nie muszę tego zdejmować, muszę, mogę się w tym kąpać i to, to jest na, nasią, nasiąknięte, no nie wiem, no to tak, takie specjalne coś, żeby to się lepiej goiło i bardzo dobrze, potem wystarczy kremować. Ja pamiętam wcześniej, jak robiłam jeszcze ten, to musiałam folię, tak sobie siedziałam, pojechałam, jechałam do tego salonu i mówię, kurczę, nie mam folii, będę musiała sobie tą folię kupić. I wiecie, to jest bardzo męczące. Ja pamiętam, jak przy tym tatuażu, jak ja miałam całą pościel brudną, bo jednak te całe, te osocze, to wszystko to pod wpływem tej folii, to się poci, to wszystko, no poci się i to wypływa z tego i niewygodna taka folia. A powiem Wam, że to, co mam na udzie, to jest bardzo wygodne. No oczywiście czuję ciepło, Nie powiem, że mnie to nie bolało, bo on jest taki dość wysoki. Nie chciałam, żeby on wchodził do, za linię majtek, bo stwierdziłam, że no, chciałabym go troszeczkę niżej, żeby jednak go było bardziej widać, niż połowa będzie zasłonięta tutaj gdzieś na biodrze. I powiem Wam, że bardzo dobrze, bo tutaj najbliżej biodra to matko kochana, jak mnie to bolało. Ona mi tam robiła, bo to robiła dziewczyna, a ja tak leżę i tak czuję, jak mnie tutaj wzdryga, wszystko mnie boli, ale ja już tak dawno chciałam ten tatuaż. I wiedziałam mniej więcej, co chcę. Troszeczkę go przerobiłam, bo to taka plecionka dwóch tatuaży. Po około czterech, ośmiu tygodni mam jechać na kontrol i ona zobaczy, czy tam coś trzeba dorobić, czy nie. Tam jeszcze takie kropeczki były przy mandali. Na, na początku stwierdzi-, znaczy stwierdziłam wczoraj, że jednak nie chcę tych kropeczek. Ona mówi, że no bo jak chcę, to może mi dorobić, a ja mówię, nie, no, wydaje mi się, że starczy. A ona mówi, najwyżej jak mi się wygoi, to ja sobie sama długopisem zrobię kropeczki i zobaczę, czy mi to pasuje, czy nie. Lepiej tak, bo zawsze to można zmyć, niż ona mi to zrobi, a ja jednak potem stwierdzę, że ja te kropeczki to mi nie pasują, no bo już co zrobimy z tym. Yy, mam, yy, to nie jest róża, to jest peonia, jakiś taki kwiat, yy, na dole jest mandala i księżyc. Yy, tak, jest on spory, ale też chciałam taki, żeby było go widać i chciałam właśnie na nodze. Yy, jeśli chodzi o to, no, czy bolało, to były momenty, że bolało bardzo. Były momenty, że nie bolało. Jak zaczęła mi to robić, ja sobie myślę, matko kochana, znaczy tak w połowie. Ja sobie myślę, po co mi to było? Przecież to cholera tak boli. Wzięłam sobie książkę, czytam książkę, ale żeby troszeczkę, wiecie, ten umysł od, od trochę go w inną stronę przekierować, ale ciężko było. Dopiero później, jak wzięłam telefon, zaczęłam oglądać jakiś tam film, dobrze, że wzięłam słuchawki, to dopiero trochę tam... I powiem Wam, że ona zrobiła go w dwie godziny. Masakrycznie szybko. Ja pamiętam, jak ten robiłam. Pamiętam, że on mi robił, tylko wiecie, to jest tatuaż troszeczkę inny, bo to jest taki realistyczny. Tutaj mam trochę inny, inny, inną metodą. Yy, tutaj bym chciała też również dorobić. Pamiętam, jak on mi to robił, to robił chłopak mi. Minęła godzina, dosłownie równa godzina. I ja spojrzałam się, bo też leżałam w takiej niewygodnej pozycji. Patrzę, a tu dosłownie było tyle zrobione przez godzinę. On mi robił, to mi robił sześć godzin? sześć godzin albo siedem godzin. Bardzo długo, bardzo mnie bolało. Może dlatego, że tu właśnie są, zobaczcie, yy, no dużo takich ciemniejszych elementów. Chociaż, bo tu mam coś takiego, tu z drugiej strony jest trochę inny model, to był mój pierwszy. Yy, chociaż chciałabym jeszcze go troszeczkę tu, żeby on tak tu. Ona niestety nie robi w realu i będę musiała chyba do tego kolesia się zgłosić, bo on, no żeby ta, ta sama osoba poprowadziła, nie chcę takiej plecionki, wszystkiego w innym stylu. Tylko że on się gdzieś przeniósł, będę musiała go gdzieś poszukać w Warszawie i może trochę mniejszy właśnie. Właśnie tylko tak trochę, żeby tutaj przychodził trochę do łokcia, też będzie boleć. Ale to na razie muszę zapomnieć o tym bólu, chociaż minęła noc, leżałam na tej stronie, bo mam na prawej i jakoś za specjalnie, no trochę bolało, ale nie ten. Głaszczę się teraz po tej nodze, bo Jestem zadowolona, powiem Wam, że ostatnio zauważyłam, że na YouTubie sporo dziewczyn y, robi tatuaże. Więc tak, to Wam chciałam powiedzieć na samym początku, ale nie powiedziałam i teraz powiedziałam, powie, po, po, powie, mówię Wam o. A teraz możecie zobaczyć to, co udało mi się nakle-, na, nagrać ym, telefonem. Dużo tego nie ma, ale coś tam mniej więcej możecie zobaczyć zarys, jak to wygląda. Na Instagramie wrzuciłam trochę więcej, ale zanim ja opublikuję ten film, no to już na Instagramie oczywiście y, stories się skończy, więc... A co do fotki, no to może zrobię jakąś fotkę yy, na Instagrama, ale to jak się wygoi, no bo teraz to bez sensu, to jest zaklejone, zamazane, to już tak nie wygląda, więc no co ja Wam będę pokazywać? Jak się wygoi, to wtedy pokażę. Więc teraz zobaczcie mniej więcej, jak to tam, no, taki zarys. No właśnie, mam nadzieję, że coś tam zobaczyliście. Leżałam na, na boku, tak wykręconą jedną nogą, drugą nogą, więc było mi bardzo niewygodnie. Przerwy robiliśmy, ile było, było przerw? Raz przyszła jakaś klientka, no to była przerwa pierwsza i potem o drugą poprosiłam, bo już mnie tak napieprzało, że mówię, <laughs> mówię, długo jeszcze, chociaż wydawało mi się, że będzie jeszcze długo, bo to dopiero minęła godzina z kawałkiem, a ona, no nawet chyba nie, ona około dwóch godzin mi robiła, nawet chyba niecałe, bo byłam na piętnastą, a zanim y, zmierzyła mi nogę, zanim wydrukowała, zanim tą kalkę, wszystko wiecie, to zaczęłyśmy o szesnastej, a ja o osiemnastej już byłam po wszystkim. Chyba nawet do samochodu szłam. No właśnie, no to nawet bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko, ale robiła takie linie em, duże, nie robiła takich króciutkich i ciuch, ciuch, tylko tak jak za jednym razem, tak taka długa linia, to momentami wydawało mi się, że mi ją, że mi gorącym nożem rozcina. Ja takie mam uczucie, jak co do tatuaży, że jak już jest tak ciało zmęczone, to tak jakby gorącym nożem się nacinało ją. Więc jeśli któraś z Was, ktoś z Was miał, no to nie wiem, jakie was, Wasze są odczucia, dajcie znać. Oczywiście ja wiem, że nie dla wszystkich to jest, nie wszyscy lubią tatuaże, niektórzy twierdzą, po co ci to, co ty robisz, szpecisz się i w ogóle, ale no mi się podobało, zawsze mi się podobało. Jeszcze moja mama nie wie. No. <laughs> Więc jak się dowie, znowu będzie gadać. No, co ty robisz? Na dupie se zrób. Jak ty wyglądasz? Moja mama no taka, nie lubi takich rzeczy, no. To wszystko twoja wina, ojca, bo ty pozwoliłeś na to i jeszcze sobie sam robiłeś. I zapytałam się jeszcze tatuaż, bo mój tata też chciał sobie zrobić tatuaż. No moja, i moja siostra. Tak, moja rodzina jest taka mhm, wytatuowana. Może nie tak bardzo. Każdy ma po jednym tatuażu. Mój tata ma tylko dwa. No ja mam trochę więcej. Ale mój tata jeszcze jeden chce sobie zrobić. Moja siostra też chce jeszcze jeden. Ona ma na bliźnie, by chciała sobie zrobić. I robią na bliźnie, bo na bliźnie to jest taki ciężki kawałek skóry, prawda? I powiem Wam, jeśli chodzi o cenę, to wydaje mi się, że spoko cena. Nie będę Wam mówić już o cenie, tylko powiem Wam, że w przybliżeniu pytałam się o ten tatuaż około w innym miejscu, to około półtorej tysiąca, do najtaniej, co dowiedziałam się, to tysiąc dwieście, więc trochę, trochę, a ona naprawdę dużo, dużo taniej i nie jest to w centrum Warszawy, to jest pod Warszawą, więc może też i to yy, spowodowało niższą cenę. Na razie ja jestem zadowolona, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie później. I to tyle, już więcej Wam nie będę mówić o tym tatuażu, bo, bo wiecie, no, jak się wygoi, to Wam więcej pokażę. Zresztą nie wszystkich to interesuje, ja wiem, zdaję sobie sprawę, tak samo jak kiedyś jechałam w autobusie i jakaś kobitka zaczęła, wracałam, pamiętam, kiedyś z pracy i kobitka zaczęła e, gadać, o, jakiś coś tam usiadł obok, e, miał tatuaże, kolczyki miał, no. Nie pamiętam już, wcale coś takiego było, albo z tatuażem, albo z kolczykami na pewno było i coś z tatuażem. No i ona do mnie mówi, jak tak można, to w ogóle, bo, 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 taka obca kobieta, nie? A ja tak mówię, no ale, ale co pani przeszkadza? No ale kolczyki, to były, ta, ta kolczyki to były, pamiętam. Mówię, a ja też mam kolczyk. A gdzie ty masz kolczyk? O, chyba chodziło o język, tak, bo ta dziewczyna chyba to była, albo chłopak, nie wiem, tak sobie wiecie. Yy, kiedyś taka była moda, jak jeździłam z autobusem, że dużo osób, dziewczyn, co miało kolczyk, to właśnie tak yy, aż tak się bawiło, pokazując go. Czyli się, że się chwaląc, no nie wiem, tak nigdy nie robiłam, bo wydawało mi się, że to jest takie... No i ona to zobaczyła i ona do mnie mówi właśnie, że tak to, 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 to jest. A ja mówię, no ale... I że mowa jest zupełnie inna i w ogóle. I rozmawiając z nią, tak rozmawiam, rozmawiam i w pewnym czasie ja mówię, ale wie pani co, ja też mam kolczyk w języku i co, wydaje pani się, że jakoś inaczej mówię? Zatkało ją, a potem za chwilę powiedziała, tak, od razu słychać, że ty się seplenisz. To w ogóle coś tam źle mówisz i myślałam, dobra, kobito, jak nie wiedziałaś, to, to wszystko dobrze, a jak zobaczyłaś, czy jak usłyszałaś, czy jak powiedziałam, że ja mam, to nagle, że jest źle. No dobra, każdy ma prawo do swojego stylu. Niech sobie każdy robi, co chce. Nie, to nie, ja też mam to, co mam, ja komuś nie podoba, niech się nie patrzy. No dobra, patrzę tutaj, kończę, kończę, bo Mój język już się zrobił długi. <laughs> Pogoda dzisiaj jest, ma być słonecznie bardzo, co na razie jest godzina dziewiąta trzy i jest mgła, straszliwa mgła. Tak. Patrzę tutaj, bo przyszły dzisiaj do mnie paczuszki. Tu mam trzy paczuszki, ale w tych paczuszkach są jeszcze paczuszki. I tutaj przyszły moje chyba, już mam wszystkie ozdoby na urodziny dla Nikolusi, więc chyba jeszcze jakieś balony może różowe dokupię, bo tam mam, ale no zobaczę. Ale to nagram Wam. I jest tutaj perełka, są tutaj dwie pary kolczyków, już Wam mówię, ale są po prostu naprawdę za taką niską cenę. No wiadomo, że to nie jest srebro, złoto, że to Wam nie posłuży przez pięćdziesiąt najbliższych lat, że no raczej, no może nie na długo, ale też takich kolczyków, takich dużych nie chodzimy na co dzień, tylko na jakąś specjalną okazję, chyba że ktoś lubi. Yy, no to, no to okej, wiadomo, nie? Ale w tych H M-ach, Reserve, czy tam, nie wiem, Zarach, wszystkie kolczyki też nie są z prawdziwego srebra, złota i też długo nie ponosimy, a co zauważyłam, że czasami są jeszcze gorszej jakości niż z Ali, więc no dobra, kwestia gustu. I tutaj mam katalog, to nie jest mój katalog, ale odebrałam od listonosza i zaraz go sobie obejrzę i sobie coś zamówię z Avonu, bo w zeszłego katalogu mm, było kilka rzeczy, co chciałam, ale jednak, no niestety katalog minął i nie zostało złożone zamówienie, ale w tego sobie zajrzę, zajrzę. Nikolusia poszła do przedszkola i <laughs> masakra. Dzisiaj wstała, dzisiaj jest, co dzisiaj mamy? Środę. Wczoraj była, dzisiaj jest trzeci dzień do przedszkola, jak poszła, ale dzi, wczoraj była dwa dni w przedszkolu i dzisiaj obudziła się z kaszlem. Ja nie wiem. A zaprowadzając do przedszkola widziałam chłopca z gilem, z gilem. Po prostu ja powinnam powiedzieć, nie wiem, czy to był dziadek, ojciec, co to, kto tam odprowadzał go, bo nawet się nie spojrzałam, tylko zobaczyłam tego chłopcza, chłopaczka, że on ma katar, więc mówię, aha, fajnie, pewnie Nikola będzie chora. No Nikola dzisiaj wstała i <clears throat> dałam jej syrop, zaprowadziła ją do przedszkola, ja nie wiem, po prostu to, to jest chore, ja nie wiem, po co tak, to, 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 wiecie, to skopałabym te matki tylko, tak, skopałabym te matki, bo one są, o, inne matki, kurna, pie, nie wiem, dmuchają, chuchają, dzieci chorują non-stop, a inne zaprowadzają z gilem, a co tam gil, żeby się pozbyć tego dzieciaka. Najlepiej go gdzieś w klatce zamknąć, gdzieś tam daleko, żeby się działo, bo, bo do pracy trzeba iść, czy nie wiem co. Ja nie rozumiem tego. Po co cholera chore dzieci zaprowadzać do przedszkola, skoro one zarażają inne dzieci? Nie wszystkie dzieci są takie twarde, niektóre są słabsze i od razu łapią cholerstwa. Nie wiem, zobaczymy jak dzisiaj pójdzie. W poniedziałek ma wycieczkę na farmę dyni, już zapłaciłam i chciałabym, żeby ona jednak pojechała, bo ją bardzo dużo ominęło, bardzo dużo ominęło w przedszkolu. Nie wiem, zobaczymy jak dzisiaj wróci, najwyżej ją przytrzymam. Ten czwartek, piątek, sobota, niedziela, niedziela. To byłyby, poczekajcie, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, cztery dni.
Zobaczymy. Ja nie wiem, może ja za bardzo chucham, dmucham i powinnam z gilem, z katarem, z kaszlem tak ją puszczać do tego przedszkola. Ja co prawda chodziłam do przedszkola, do szkoły, do przedszkola też chodziłam. Jeszcze z tej ery byłam, co, co załapałam się do przedszkola. Yy, I ja nie chorowałam. Miałam, pamiętam, różyczkę raz. Pamiętam, że od innych dzieci chciałam zachorować się. I ja całą szkołę chodziłam, nie wagarowałam, bo moi rodzice tak mnie wychowali, że ja... Moich, moje rodzeństwo tak samo, że o, my nie wagarowaliśmy. Znaczy może ja sobie ręki za nich od, uciąć nie dam, ale ja wiem, że podstawówkę całą ani razu nie wagarowałam, nic. Yy, moje wagary to były takie, że ja błagałam mamę, że czy mogę zostać tego dnia jednego w domu, wtedy zostawałam. I to było może na palcu u rąk policzyć przez tych kilka lat. Dopiero zaczęły się wagary, wiecie, do liceum się poszło, ale to też nie w pierwszym roku. Tak, dopiero inne towarzystwo i wszystko, ale to już i inne tematy, nie wiem, czy w ogóle ktoś do tego momentu do, do, dotarł ze mną. Więc już się zaczynam bać o nią, już jej dałam syrop. Nie wiem, no po prostu nie wiem. Miałam się zapytać dzisiaj pani w przedszkolu, ale to zamieszanie tam jest, tak się zaprowadza rano te dzieci, te dzieci reszta krzyczą, skaczą, łobuzują, naprawdę. Yy, czy ona ma jakiś wpływ na to, że te rodzice, żeby, czy, no nie wiem, zwrócić uwagę chociaż temu rodzicowi, który dziecko przychodzi chore, czy mogłoby pani zostawić to dziecko w domu, bo zaraża inne, ja nie wiem. To jest po prostu nagminne, ja wiem, że to tylko nie w moim przedszkolu, bardzo dużo dziewczyn właśnie, yy, które ja oglądam i też o tym mówią, że no to jest, to jest masakra. <laughs> Masakra. Szkoda mi ją, ją zostawiać w domu, bo bardzo dużo tam się uczą. A z drugiej strony, jak ma chodzić chora, to też się, to, to nie wiem. Dobra, kochani, ja już się nagadałam. Jak was zanudziłam, to, to piszcie na dole, <laughs> ale zanudziłaś nas. Żegnam się z wami i idę robić śniadanie, kawę może. Kawę wypiłam tą czekoladową, ale ona jakoś słabo mi pobudziła. Co prawda już jestem głodna, ale no nie wiem, zobaczę. No, mam dużo obowiązków, pewnie pranie już się wyprało, więc idę powiesić. Chociaż ta pogoda, to ja nie wiem, czy to coś wyschnie. No, takiej jesieni to nie lubię, jak jest taka mgła. Dobrze, żegnam się z wami. Do następnego zobaczenia. Całuję was. Pa, pa, pa.